Cześć wszystkim, dzień dobry. Dzisiaj z Szymonkiem zagramy sobie.
Nie?
Przywitaj się, Szymonku, powiedz cześć.
Więc cześć.
Cześć, witajcie. Psi Patrol, zagramy sobie razem. No i zobaczymy, jak tam pójdzie. Jak myślisz, jak pójdzie nam, Szymonku?
Fajnie.
Tak, no to tak.
No, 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 gzmla. Tak, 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 tak.
O, tu jest piesek. Dobra.
Jupi.
No i to będziemy... O, tu musimy mieć wskazówkę. Ja postaram się kierować, a twoim zadaniem będzie uruchamianie turbo, tylko musimy zebrać te plakietki. Oj, nie udało mi się nic zebrać. Kosteczki. I to...
Udało się.
Tą sup... O, patrzcie, jak nas odbił, ja cię.
Ale my też to, my też to mamy.
Oj. A dzięki temu się przy... O, teraz dostaniemy. Teraz możesz użyć. No, tutaj musisz klikać.
No wiem tu.
Tu. O, wystrzeliłeś coś. Jeszcze raz, bo tu widzę. O, patrz, widziałeś? Coś takiego wyrzuciłeś. O, i teraz turbo i, i alt możesz tam naciść, ten przycisk drugi.
Nie?
Nie, nie.
Nie?
Tu. No, patrz, jak szybko teraz jedziemy. Super, jesteśmy na pierwszym miejscu.
Hmm.
Widzę, że znowu mamy tę umiejętność, to możesz ją, o, włączyłeś ją, ten wir taki. O, teraz zbieramy kosteczki. I kolejny wir możesz ten. A, już nie mamy. Wow, wow, wow.
Dobrze, że nie wjechali mi plakaty fajnie.
A możesz spację kliknąć, ten długi przycisk, co masz palec na nim. O, dzięki temu,
Co?
dzięki temu możemy szybciej jechać. No i teraz jeszcze, bo patrz, Szymonek, jak coś mamy, no, jak coś mamy fajnego, oj, tu coś nam postawili, ale jak mamy fajną rzecz, to ona tu jest, wiesz, jak tu coś się pojawi, to wtedy możesz kliknąć tego alta. Pojawiło się?
Co?
Patrz, tutaj mamy taki obrazek i to świat, to mówi, że o, właśnie, że możemy coś dodać.
Wiem.
O, tak. Żeby tu wystrzelić, ale okej, turbo jeszcze, dobra. No i znowu ta, ten placek. O, wygraliśmy.
Jeszcze.
Szybko, nie? Poszło. Będziemy jeszcze grali, kolejny.
Czy innego.
Ale teraz nie wiem, czy uda... O, dostaliśmy coś. Wyścigi, taką skórkę jakąś.
Dobra robota. Kolejny wyścig odblokowany. Kolejny wyścig.
Dobra, i tu mamy... Wróć do tras.
Zrestartuj wyścig.
Kolejny wyścig.
Kolejny...
Chyba nie możemy zmieniać za bardzo postaci teraz, wiesz?
Zgłodniałem od tego ścigania.
A potem na samym końcu może wybierzemy jakąś inną. Co ty na to?
Od tego toru trochę kręci.
Mhm. Ja by chciałbym przejść.
Chase'em? No to spróbujemy.
Śmiało, ruszamy, pieski.
Dobra, tutaj coś mówią pieski. I możemy jechać dalej. Teraz będziemy mieli trasa spinakowa, trasa spinakowe zawijasy. Zatoka przygód. No to będziemy jechać. A ten piesek, co my nim je kierujemy, to jak się nazywa? Rex chyba, nie? T-Rex czy Rex?
Rex.
Rex się nazywa. O, patrz na tą trampą, wyskak- gdzie wyskakujemy. O, styk. O, dostaliśmy coś. O, super szybkość. Ale pięknie pojechaliśmy. Jeszcze jedną, daj, włączaj. Wow. Ale super, patrz do góry. Ale nieźle. Prawda? Okej, włączyłeś, widzę tą jego umiejętność, ale jeszcze koło mamy, zobacz. O, pięknie, bardzo ładnie. Idziemy jak ta lala, prawda? O, patrz, tu jest jakiś super skrót, będziemy szybko jechać. Wow, nie zauważyłem go, ale jesteśmy.
A oni za nami.
No, ale my jesteśmy bardzo daleko. Oni nie mają takiego... Oj, coś się spowolniło, ktoś mnie spowolnił, nie mogę jechać. Okej, mamy przyspieszenie. Ale nas spowolnili.
Ej, zjedziemy jeszcze raz na tym skrócie?
No, tylko musimy tam podjechać, żebym ja go nie przegapił. Włączaj turbo.
No.
Tak jest. Dobra, i teraz... Gdzie jest ta? Ta jeszcze nie tutaj. To zaraz będziemy mieli. Tutaj chyba jest ten skrót, tak? Nie.
Tak, chwilę.
Ale nas spowalniają. Zobacz, nie mogę ruszyć. Cały czas nas spowalnia ktoś.
To może Ryder? Ryder. Nie, bo Marshall jest na końcu Sky nasz.
Tu, patrz, tu jest ten skrót. Udało się. Teraz będziemy wyskakiwać. Jedziemy szybko. Jeszcze dwie kosteczki i będziemy mieli tę super umiejętność. O, teraz możesz włączyć. No, włącz, włącz. Okej. Okay. Nie trzymaj tego cały czas, to trzeba co potem, nie? Jak będzie. Teraz możesz włączyć Alt. Ten mały przycisk. No, znowu ten mały. Tak jest. Teraz tu nas chyba nikt nie dogoni.
Na skrót uważaj.
Dobra, ale pilnuj naszych tych wskazówek. Popatrz, tam, a u góry, tak jak ci mówiłem, jest to, widać taki wir u góry po lewej stronie.
O.
No to znaczy, że o, przegapiłem skrót. Zagadaliśmy się. Ale to nic nie szkodzi.
I tak będziemy szybciej.
Tak.
Oni jadą skrótem.
No, niektórzy jadą. Wycwanili się. Ale chyba to już jest koniec i jesteśmy na pierwszym miejscu.
No.
Dobrze nam poszło, nie?
Dino zwycięstwo!
Okej, no spróbujemy teraz włączyć.
A trafię na końcu.
Kolejny wyścig odblokowany.
Wróć do tras, może, może jakoś tutaj, tu są szcze, szczeniaki na drodze, ale czy my możemy wymienić postać?
Na pewno?
Zaraz sprawdzę. Tu jest tylko Rex niby, więc chyba tylko Rexem, albo możemy zagrać wyścig.
Wyścig.
O, i szybki wyścig.
Wyścig. Chcę szybki wyścig tylko Chase.
Chcesz zacząć losowy wyścig?
Tak.
Chase.
Żadna dżungla nie jest zbyt duża. Ale, ale czekajcie, czemu nie mogłem wybrać postaci?
Chase.
A czemu mamy tego? Czekaj, nie, powinniśmy mieć inną postać. Menu główne, tak.
Na pewno?
A nie chcesz? Dobrze, tu znaleźliśmy ten wybór i tu jest.
Ale chcę Chase.
Ze Chase'em myśmy już nim jechali. Widzę, mamy ten, może kogoś innego.
No to, no to, no to Ryder.
Rydera tego?
Ryder jest zespołem i wygrywa.
No to dobra, to Ryderem pojedziemy.
Dobry wybór.
A Ryder jest szybszy i wygrywa, prawda?
Wybierz tor.
Okej. Tu mamy piaskowy patrol.
A czemu tam
Zagrajmy.
Wyścig
dzwonię?
Bo tu już mamy trzy gwiazdeczki. Zrobimy tam, gdzie widzisz, tu się żółte takie gwiazdki świecą, widzisz? Tak? No a tutaj nie mamy, więc ten wyścig. Piaskowy port możemy.
A tam, a tam też mamy
Burmistrz Humdinger bierze udział w wyścigu. Zacznij wyścig. Wszystkie łapy na pokład.
mamy w łapie.
Masz te? Dobra. O, jest i nasz Ryder. Chicaletta tutaj daje znak startu. Ciekawe, czy wygramy go.
Ruszaj.
Uwaga. Jedziemy. Tu, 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 tu. Okej, co dostaliśmy? No, rzucaj, rzucaj.
Jedziemy!
Dobra. Będziemy mieli przyspieszenie. No, włączaj. Nie włączyłeś, Szymonku.
Już jadę.
O, teraz. Wow, jak szybko jedziemy. O. A, tu był skręt. A, uda mi się. O, proszę bardzo, <laughs> udało się.
Spróbujmy tego.
Uuu.
Jaka tarcza. Jest taka ochrona przed złymi zdarzeniami.
No, włączam. Tak jest. Jeszcze dwa okrążenia. Super. No, super szybkość włączaj. Mały przycisk. Tak jest. Ale będziemy jechać.
A czemu nie zauważyłeś skrótu?
No, przegapiłem go, ale zaraz będzie. Będziemy musieli o nim pamiętać.
A, a gdzie jest skrót?
A ty, ty zapominasz o włączaniu tych wszystkich rzeczy. Tu jest. Jest, patrz, nie przegapiliśmy go.
Ale, ale tam ci są,
Włączaj tarczę.
Włączmy turbo.
tam ci są szybci.
No bo zapominasz włączać tarczę, no patrz.
Bardzo.
Teraz, no właśnie. No i znowu mamy. Szymonku, włączaj mały przycisk. Dobra. No, rzucaj, włącz, włączaj, włączaj. Cały czas włączamy. Okej, znowu. O, nic nie widzę. Tu jest chyba skrót? Nie. Tu jest skrót, dobrze. Włączaj, turbo. Tak jest, spokojnie, spokojnie.
Oni niektórzy jadą skrótem.
O nie, coś tu się wydarzy. Dobra, uciekam. Jeszcze jeden. Nie, wygraliśmy. Piąteczka. Tak jest, brawo. Ciekawe, czy nam zaliczy jako trzy gwiazdki. Chyba tak, prawda? Zaraz zobaczymy.
Zrestartuj wyścig. Wstecz.
I co? Jest, mamy, patrz. Potem jeszcze patrz, ile tu jest map w ogóle do zrobienia. Wszystkie zrobimy sobie na trzy gwiazdki, ale to kiedy indziej. To co? Do zobaczenia, pa!
Pa, do zobaczenia, pa.